You are, you are the reason why I'm still hanging on.
Cześć, witajcie moi kochani, ja jestem oczywiście Negra i witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będę nagrywać tag, do którego zostałam nominowana przez L P S Gamiś, a tag należy do Stelli L P S. Do obu dziewczyn zapraszam. A teraz możemy już przejść do odpowiadania na pytanka. Z jakiego programu do montowania filmów jesteś najbardziej zadowolona? Myślę, że z InShota. Jest to naprawdę dość prosta aplikacja. Ostatnio doszło naprawdę dużo nowych rzeczy, dużo możliwości nowych. Po prostu bardzo dobrze mi się w nim montuje filmy jakiekolwiek i jestem z niego zadowolona. Z jakiego programu do montażu jesteś najmniej zadowolona? Wydaje mi się, że z kinemaster, ponieważ czasem jest mi łatwo zapisać w nim filmy, ale czasem już nie, więc nie wiem, od czego to zależy, ale naprawdę myślę, że to jest wina mojego telefonu. Więc albo kinemaster mnie nie lubi, albo mój telefon. Jakiego programu do montowania używasz najczęściej? Myślę, że w InShocie najczęściej montuję swoje filmy, ponieważ nagrywam naprawdę dużo filmów z głosem, a właśnie w nim montuję filmy, w których gadam. Jaki program do montowania mogłabyś polecić najbardziej? I tutaj znowu InShot, ponieważ jest on naprawdę dobrą aplikacją. Jest on bardzo prosty w obsłudze, jest naprawdę super moim zdaniem. Kiedyś używałam właśnie tej oto aplikacji i moim zdaniem naprawdę była spoko. Nie wiem jak teraz, ponieważ nie mam jej na telefonie, bo mój telefon mi na to nie pozwala, mam za mało pamięci niestety, ale myślę, że nadal jest taka sama. Może doszły jakieś nowe rzeczy, jakieś nowe efekty. Pytanko szóste. Wolisz montować czy nagrywać? Zależy kiedy, zależy jaki mam humor, ale przeważnie montować, bo nagrywanie jest złe. Złe. Mhm. Bardzo złe. Tyle razy, ile ja się jąkam, ile nie mogę się z siebie coś tam wydusić, albo mi patyczek spadnie. O właśnie, w tym momencie mi spadł. Pytanko siódme. Ile czasu zajmuje Ci nagranie, zmontowanie i wrzucenie na YouTube'a jednego filmiku? Nagranie filmiku zajmuje mi tak właśnie od dwudziestu minut do godziny, zmontowanie filmiku od dwudziestu minut do dwóch godzin, a jeżeli chodzi o wrzucenie filmu na YouTube'a, to tak jakoś godzinę, ale to też zależy trochę od filmiku, więc no. Pytanko ósme, czy kiedykolwiek zainstalowałaś jakiś program do montowania, a później go na chwilę odinstalowałaś, ponieważ brakowało Ci pamięci w telefonie? Może pomyślicie, że to dziwne, ale ja robię tak często, ponieważ nagrać film mogę, zmontować też go mogę w aplikacji jakiejś tam, ale potem nie mogę go zapisać, bo mam mało pamięci, więc muszę coś tam odinstalować, na przykład czasem jest to Instagram pod, albo Snapchat. Potem, gdy odinstaluję tę aplikację, Zapiszę sobie filmik, a potem prześlę go na YouTube'a, a potem usuwam te części, które nagrałam oraz cały filmik, który zmontowałam i wtedy mogę znowu zainstalować te aplikacje, które usunęłam. Pytanie dziewiąte. Montujesz na komputerze czy na telefonie? Montuję na telefonie. Czy podobał Ci się ten tag? Oczywiście był naprawdę super. I pytanko jedenaste. Kogo nominujesz do nagrania tego tagu? Oczywiście Red Panda L P S, Pancake L P S oraz L P S Kamerzystkę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli przyjmiecie moją nominację. A ja teraz się z Wami żegnam. Do zobaczyska, papatki kochani!